Są miejsca, które są nadzieją dla wielu z nas. Kto jest gotowy przekwalifikować się i być może przeprowadzić do Działdowa, ma duże szanse na znalezienie pracy. Nowo otwarte Branżowe Centrum Umiejętności Przemysłu Szklarskiego w Malinowie rozpoczyna kształcenie młodych adeptów sztuki szklarskiej oraz starszych potencjalnych pracowników. Dobre chęci, zapał do pracy i gotowość do zmian mogą otworzyć niejednej osobie drzwi do fajnego zakładu pracy.
I będzie potem wsparcie również kadry i z huty, myślę, że i z Hans Działdowo, i z huty Tur od nas, i z dekoracji, z dziedziny dekoracji. Także myślę, że będzie można wykształcić sporo nowych, młodych ludzi w tej dziedzinie, która jest bardzo piękna, bo szkło jest przepiękne.
Odkryj w sobie pasję i zgłoś się. Warunki do nauki są odpowiednie.
Myślę, że to będzie przyczynek do tego, żeby młodzi ludzie z różnych stron Polski, bo jest i piękny internat tutaj, jest bardzo dobrze wyposażony, będą się kształcić i zasilą przemysł szklarski, który jest bardzo duży w Polsce, jeden z największych w Europie.
Przygotowanie centrum pod potrzeby przemysłu szklarskiego trochę trwało i kosztowało. Jest to inwestycja na lata.
Jak pan dyrektor wspomniał, łatwo nie było. Sprzęt ściągany był praktycznie z całego świata, więc dość specyficzna branża i, i często był jeden wykonawca, na przykład producent na, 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 na świecie.
Nie tylko przedsiębiorcy cieszą się z inicjatywy, pedagodzy również. Dla młodocianych to dobry kierunek rozwoju. Ten zawód może okazać się przyszłościowy, o ile już nie jest.
Realizatorem, liderem tego projektu jest powiat działdowski. Pan starosta podjął decyzję o rozpoczęciu funkcjonowania Branżowego Centrum Umiejętności Przemysłu Szklarskiego właśnie w Malinowie, w szkole w Malinowie, która od wielu lat kształci już operatorów urządzeń przemysłu szklarskiego i techników technologii szkła.
Ludzie związani z tym sektorem przemysłu nie mają wątpliwości, że to branża przyszłościowa.
Przemysł opakowaniowy w Polsce jest bardzo rozwinięty. W naszych strukturach jest ponad sto firm z przemysłu opakowań. Branżowe Centrum Umiejętności w Malinowie wpisuje się zarówno w strategię gospodarki w obiegu zamkniętym, jak również w zmiany, które się odbywają w przemyśle opakowaniowym. Szkło jako ten kluczowy element gospodarki w obiegu zamkniętym ma przyszłość.
Każdy region, każde miasto specjalizuje się w swojej dziedzinie. W Działdowie jest to właśnie przemysł szklarski. Firm zajmujących się szkłem, które dają zatrudnienie, nie trzeba tu długo szukać. Podobnie jest z pracą. Zapotrzebowanie stale rośnie.